Wiadomości z Małopolski.
Za nami dziesiąta sesja Sejmiku Województwa Małopolskiego. W czasie obrad radni jednogłośnie zdecydowali o przyjęciu deklaracji w sprawie wyrażenia solidarności z mieszkańcami regionów Polski dotkniętych skutkami powodzi.
Cała Polska solidaryzuje się z, właśnie z, z powodzianami, stąd nasza decyzja już wcześniej zapowiedziana, że jako Sejmik Województwa Małopolskiego będziemy wspierać mieszkańców województwa opolskiego, Dolnoślą-, Dolnego Śląska. Dla nas istotne jest to, że w tej trudnej sytuacji te regiony potrzebują wsparcia. A następnie to oznacza, że konkretna pomoc finansowa dla samorządów z Małopolski popłynie.
W dalszej części sesji radni podjęli uchwałę w sprawie przyjęcia regulaminu określającego szczegółowe zasady przyznawania Nagrody Województwa Małopolskiego za szczególne osiągnięcia sportowe uzyskane podczas Igrzysk Paraolimpijskich Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery.
To już jest druga uchwała dotycząca nagród finansowych dla sportowców, którzy brali udział ci pierwsi w Olimpiadzie w Paryżu, w Igrzyskach Olimpijskich, a dzisiaj podjęliśmy uchwałę w sprawie nagród finansowych dla medalistów w Paraolimpiadzie.
Nagroda wynosi od trzydziestu tysięcy złotych za zdobycie brązowego medalu do pięćdziesięciu tysięcy złotych za zdobycie medalu złotego. Radni podjęli także uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla dwudziestu trzech gmin z przeznaczeniem dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu województwa małopolskiego.
Te środki pójdą przez gminy. Strażacy z O S P wraz z wójtem, burmistrzem, prezydentem mają najlepsze rozeznanie, co danej Ochotniczej Straży Pożarnej jest potrzebne w danym momencie. To wsparcie jest realizowane już od wielu, wielu lat, wielu miesięcy.
Radni podjęli również uchwałę w sprawie wyboru delegatów do Zgromadzenia Ogólnego Związku Województw Rzeczypospolitej Polskiej. Delegatami województwa małopolskiego są Łukasz Smółka, marszałek województwa, Jan Tadeusz Duda, przewodniczący Sejmiku Województwa, a także radni Marek Wierzba i Dariusz Badurski.